Adi! Zapierdzielamy, dawaj do przodu!
Dawaj!
Tak! Tak! Dawaj do przodu!
Przewagę! Kim? Szyja!
Paweł, ty! Chodź! Chodź! Chodź, Błażej! Bez faulu! Jeszcze raz!
Okej, go!
Adi! Chodź, chodź! Dawaj do przodu, Maciej! Do połowy! A to mu pomoże, dawaj! Dawaj, Maciej! Jeszcze Maciej! Graj! Adam!
No, o, o. Gazem kurwaje. O.
Teraz powinni ich okrążyć. Teraz powinni ich okrążyć i
Tak.
Panowie, od początku! Już! Ej, no kurwa, no ludzie, no przecież...
Chodź Kasiu, chodź Kasiu, chodź!
Już, już! Twoje, środek!
Bartek zdąży!
Trzymaj!
Graj!
Dobrze!
Dawaj buta! Takie
Aj!
Dawaj dziesięć! Dawaj!
Dawaj, dawaj!
Piąta! Doping sportowy. Już, jeszcze, jeszcze!
Środka!
Maniusz, Maniusz, dawaj, Maniek, zobacz, można strzelić!
Mati, dawaj siedem!
Chodź, chodź, Janek!
Wracaj!
A? Kurwa, można.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo ciężko nam ten, ten źle się zaczął. Trzecia minuta, bramka, te warunki atmosferyczne w pierwszej połowie na pewno były bardzo ciężkie, ciężkie, szczególnie te dwadzieścia, dwadzieścia minut. Natomiast tu zespół pokazał charakter. Myślę, że z każdą akcją widać było determinację. Yy, walczyliśmy, to jest najważniejsze. Yy, my, my gramy w każdym meczu o trzy punkty, czy to u siebie, czy na wyjeździe. Yy, mieliśmy pewne takie przestoje, to nie da się ukryć. Natomiast no, na tym sztucznym takim boisku troszeczkę węższym jest tutaj problem pograć tą piłką. Natomiast myślę, że pokazaliśmy kilka fajnych akcji i, i na pewno zasłużenie wygraliśmy.
No właśnie, zaczęło się od tego horroru, czyli w wyniku jeden zero dla drużyny gości. Czy to te warunki może, czy a może taki bardziej stres, że pana drużyna...
Ja myślę, ja myślę, że zdecydowanie warunki, tak, bo to ten śnieg zaczął mocno sypać, ta piłka tak yy, poszła po tym, mówię, po tej murawie, ona troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę inaczej, inaczej chodzi. Yy, no, no ale myślę, że no, co tu więcej chcieć, cztery jeden się wygrywa, strzela się mocnemu zespołowi, jakim na pewno jest Rumia, cztery bramki. Yy, dzisiaj jestem zadowolony ze skuteczności, jej zabrakło troszeczkę w Gryfinie. Yy, dzisiaj chłopacy, chłopacy wykorzystali to, co mieli wykorzystać. Myślę, że było jeszcze parę sytuacji, ale ogólnie bardzo, bardzo, bardzo fajny wynik i myślę, że zasłużone zwycięstwo.
No niestety, niestety mecz dzisiejszy ma być takim pokazaniem, na co nas praktycznie i faktycznie stać. Przyjechaliśmy tutaj w pełni nadziei, że za tą porażkę u siebie z Wejherowem się zrehabilitujemy, pokażemy, że jesteśmy jednak zespołem, który jest w stanie tutaj nawiązać walkę z czołówką tej ligi i znowu z tych chęci wyszło duże nic. Mecz ułożył się nam bardzo dobrze. Drużyna wyszła na boisko skoncentrowana, widać było, że chcieliśmy zmazać tą naszą porażkę z Wejherowem. Mecz się nam bardzo dobrze ułożył, bo zaraz na początku meczu z rzutu wolnego Dawid Banaczek strzelił na jeden zero i, i nic nie zapowiadało naszej klęski. Nic nie zapowiadało naszej klęski, tym bardziej, że kontrolowaliśmy te pierwsze dwadzieścia minut, ten cały mecz. Nawet były takie pojedyncze akcje, gdzie, gdzie powinniśmy to skończyć, strzelić drugą, trzecią bramkę i myślę, że byłoby zupełnie inna atmosfera i inna nasza sytuacja.